11 stycznia, 9:10. No, może 11. Mamy świt. Wczoraj było 10 stopni, cieplutko. Zimy jak nie było, tak nie było. O co tu chodzi, nie? No właśnie, tak się zaczynam zastanawiać, czy to czasami, no to jak powiem, powiecie, facet już całkiem zwariował, ale nie, kochani, nie. Już ten system opolny jest czymś tak ważnym, że sobie nie zdajecie sprawy. Jak mówiłem, są cztery czterowiersze, które mówią o nim. Jeden z nich mówi nawet jasno i wyraźnie. Poczekajcie, trochę się ogarnę tutaj. Jem makowiec, mak owiec. Z czym wam się kojarzy? No, z milczeniem owiec, nie? Mak owiec, milczenie owiec. Ja mówię, a wy milczycie. <clears throat> Ale wydarzenia gonią za wydarzeniami, nie? Iran się przyznał, że jednak zestrzelił to cholerstwo. No, wiedziałem od razu, że chyba. Tylko oczywiście zwalano Amerykańców, no bo taka prawda, nie? Gdyby tamte ćwołki nie zaczęły, no to by te nie musiały strzelać, no. A poza tym Ukraińcom się też należy, bo pchają się, gdzie drwa rąbią, nie? Można powiedzieć, że wsadzili nos między zawiasy, czy jak to się mówi, między drzwi, o tak, nie? No to im przytrzasnięto, nie? No tam, gdzie napięcie na najwyższym punkcie, a oni sobie latają jakby jak święte krowy, nie? No trochę rozumu, nie? Ludzie, trochę rozumu trzeba mieć. Dobra, nie mam tutaj. W każdym razie jednym z tych czterowierszy jest mowa, że pierwszy, kto w dzwon uderzy, ciężko się natrudzi, mozoląc z łukami, które wycięto przed laty. No. To już wiecie, o jakie łuki chodzi. No, to są właśnie te łuki, nie? O, jak to napisałem. Spójrzmy więc na nie z góry. Czyż to nie piękny, artystyczny widok? No tak, to wygląda jak jakiś twór nie z tej ziemi, prawda? <laughs> No i tak to jest właśnie. Bo to jest nie z tej ziemi, no. Nikt na ziemi tego nie robi. To znaczy tam, tu i tam widziałem, ale to tylko zrobiono, żeby podlewać gdzieś, zwłaszcza na pustyniach, nie? Tam w Ameryce, w tych arabskich, tych afrykańskim którymś kraju, nie pamiętam. No i to sam król. <laughs> No ale to oczywiście żądza pieniądza, nie? Ogromne koła, łatwość podlewania. Ale żeby to zrobić tak, jak ja wymyśliłem, żeby to służyło każdemu, to już nie. W firmie tak, nie? Czyli znowu widzicie, ta kumulacja. No, trzeba powiedzieć, że każda kumulacja jest szkodliwa. No bo to zaburza równowagę. Kiedy ktoś ma za dużo władzy, pieniądza, to jak już mówiliśmy, odbija mu szajba, nie? Kiedy ktoś ma za mało, no to co to za życie, nie? Na wszystko brakuje. To jest nędzna wegetacja. A nam chodzi o równowagę. Tu akurat położyłem zdjęcie z tego mojego awatara. Widzicie, jak pięknie stoję? No tu jest zaburzona równowaga, gdyż nie stoję prosto jak strzała, tylko stanąłem na lewej nodze, twardo, mocno. Prawa jest pochylona, nie? Czyli jakby zamach na prawą. No i zauważmy, że krzyż jest na prawej nodze, nie? No, to na tej mojej prawej nodze mam te trzy znaki pod kolanem, o którym nie wiem, czy tu mówiłem w tych filmikach, że jako wybraniec bogów, taką wizję miała Czeczenka w Polsce osiadła, że wybraniec bogów będzie chowany na wyspach, czyli w izolacji od reszty świata. No i otrzyma znak pod kolanem, żeby uważał, nie fikał za bardzo, gdyż co za dużo to niezdrowo, nie? No, czyli widzicie, symbolika jest tu piękna, nie? Czyli krzyż, grób na prawą nogę, czyli stawiamy, jak widzimy, stawiam na lewą nogę. Chociaż lewa mi ostatnio kolano szwankuje i zaczynam wręcz kuleć, więc będę kulawy. No, takie powiedzenie mi się, ojciec mi często mówił, wiódł ślepy kulawego, dobrze im się działo. Coś wam to mówi? Pewnie nic. Ale jakbyśmy sobie tak zajrzeli do Biblii, jest tam taki fragment, który mówi, że oto czasza, a na niej 7 lamp, a każda ma 7 knotów. Są to oczy Pana, którymi przepatruje ziemię. A, no, jak to rozgryźć? No, czyli Pan Bóg jest ślepy, nie widzi. Więc potrzebuje kogoś, kto by widział i zdawał mu relację, nie?
No, a ja kulawy, nie? A mówiłem wam, w Wylatowie na moje 7 razy siedmiolecie z nieba opadła niebieska kachina, kula kachina. No, bo to mi się kojarzy, nie? Wylatowo zaczęło się 22 lipca 2000 roku znakiem pierwszym, czyli to było koło z krzyżem. W ogóle robiła to czerwona kula, opadając i podnosząc się kilka razy. Właśnie na tym polu 67 na 8 Tadeusza Filipczaka. Obserwował to z dachu właściciel tej bazy, tych niby obserwatorów UFO, badaczy. Szpulecki dopiero po chyba 3 latach opowiedział, co widział, nie? No bo to było tak niewiarygodne, że bał się, że no po prostu ludzie tak mają, nie? Że się boją, że zostaną uznani za wariata, nie? Dopiero wtedy opowiedział, że co widział, nie? Więc ta kula czerwona opadała, podnosiła się i rozłożyła na boki 4 ramiona zakończone małymi kulami, które świeciły z mocą dosłownie, jak powiedział, spawarki, czyli bardzo jasno, nie? Białe światło. Kula była czerwona, nie? A na 12 lipca 2002 roku, czyli dokładnie moje 7 razy siedmiolecie urodzin, niebieska, czyli kojarzy nam się to natychmiast oczywiście z wizją, zapowiedzią, taką prastarą legendą, że o czerwonej i niebieskiej kachinie, nie? Tam jest mowa, że czerwona będzie oczyszczać, czyli no, stwarzać cierpienia światu, nie? Czyli jakby go przygotowywać do oczyszczenia, a niebieska dokona, że tak powiem, tam jest jakoś tak, że kiedy niebieska kachina zatańczy na placu i zdejmie maskę, no to będzie dobrze wtedy, no. Czyli jak widzicie, jest to, chcąc nie chcąc, połączone ze mną, nie? Połączone ze mną. No tak jak wam mówię, no nie jestem, że tak powiem, sroce spod ogona nie wypadłem. Mówiłem tam w tych innych filmikach, że w grobie faraona znaleziono opis gry w 52, tak się nazywała, gra w 52, bogów z ludzkością. I że z reguły ludzkość przegrywa. No. I jak tak popatrzymy po tych cudach, niewidach po całym świecie, no to faktycznie wygląda, jakby przed nami istniały jakieś inne cywilizacje, już pomijając tą Atlantydę, która może była, może nie była, ale wszystkie zostały w jakiś taki brutalny sposób, no, zakończone, nie?
No i to pasuje właśnie do tego, że były gry już wielokrotnie rozgrywane, no i ludzkość przegrywając, no następowało tak zwany games over, czyli koniec gry, no i zrzucanie pionków, czyli ludzi, no czyli koniec cywilizacji, koniec świata. <clears throat> No i nie ukrywam wam, że stoimy w przededniu też końca gry i końca świata. No, powiecie, no tak, że facet powtarza to, co gdzieś tam naczytał. No wszędzie jest pełno zapowiedzi końca świata, nawet w Biblii, ale ja pokażę wam coś, co ja zrobiłem, narysowałem, kiedy lat 40 prawie miałem. Tu jest nawet, zapisałem, <clears throat> rysowane 3 na 4 marca 93 rok, noc. Wtedy skończyłem. I smaczku dodaję tutaj to, że następnej nocy, <clears throat> 4 na 5 marca 93, pokazało się dziwne UFO. No UFO, tu mam gdzieś artykuł nawet, no ale to dobra, nieważne. Z głosu, no gdzieś tu jest, który właśnie opisuje ten przypadek, nie? I co my tu mamy, zauważcie. Widzicie to? No. Najpierw narysowałem serce, bo to rysowałem go dosłownie z miesiąc czy dwa, tak stopniowo dodając różne elementy. Gdzieś mam nawet tak te rysunki wstępne. No i tu skończyłem go właśnie wieńcząc tym ćwiekiem. No, ćwiekiem, no takim kamieniem, no grzybem, no spodkiem UFO, no tu wszystko. To jest bardzo symboliczny rysunek i on, no kiedy go skończyłem, zakrzyknąłem bingo, nie? No i dlatego mówię, następnej nocy niebo potwierdziło, gdyż jak mówiłem, oni widzą i wiedzą wszystko o nas, nie? Mam na myśli ufoli, nie? Kim są ufole, no? No, nie będę rymował, <laughs> bo bym musiał powiedzieć brzydkie słowo, ale wygląda na to, że Pan i jego zastępy. No więc to jakby były właśnie zastępy Pana, no. Czyli rzecz bardziej duchowa niż taka materialna, nie? Ale jak zwał, tak zwał, no. W każdym razie UFO potrafi się pojawiać i znikać i robić cuda niewidne na niebie, takie, że normalny człowiek uważa, że to jest fikcja, nie? Znaczy normalny w sensie, że taki mało rozgarnięty, głupi, nie mający wiedzy, nie? No głupi w sensie mało rozświadomiony, bym powiedział. Niedawno, parę dni temu miałem <clears throat> spotkanie z pracownikiem, powiedzmy, lotnictwa.
<laughs> I tak jakoś zeszliśmy na ten temat. Nie, nie wierzę, to nie, ja tam szkiełko, oko, nie, takie tam. Jak zobaczę, to może, nie? No i ja mu tam parę faktów z mojego życia, no szczera rozmowa, znamy się trochę. Nie, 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 ale tak już tam coś zasiałem, ziarno jakiegoś zwątpienia, że może coś w tym jest, nie? No i większość właśnie, która nie widzi, a spotkanie z UFO, no może być przypadkowe, ale może być, że tak powiem, sprowokowane, nie? Czyli specjalne, nie? Jak można sprowokować UFO, żeby się pojawiło? No tu i tam gdzieś są głosy, że ktoś sobie bardzo pragnie i wtedy oni się pokazują, nie? Ale jest jeszcze inny sposób. Oni sami przychodzą, tak jak w moim przypadku. Ja nigdy nie prosiłem, żeby się pokazali, nie? Acz no mogę to zrobić, nie? Czyli mogę sprowadzić UFO? Mogę. To nie jest tak, że oklasnę i pach jest, nie? Ale no to musi być specyficzny stan, że tak powiem, umysłu człowieka. Ale chodzi o to, że oni sami się pojawiają, wiecie kiedy? Oni obserwują ludzi, a widzą wszystko. Naprawdę, uwierzcie mi, widzą wszystko. I to nawet w tej książce Rauni Kilde, Jasne światło w ciemności tunelu, ona napisała, że wszechświat, czyli kosmos, nawiązuje kontakt z tymi, którzy są tego warci. Czyli żeby UFO się z wami skontaktowało, musicie mieć jakąś wartość, no. Wyróżniać się z tego ciemnej masy tych głupców, bo jak inaczej powiedzieć, nie? Od razu powiem, że <clears throat> preferują nawet dzieci, często się dzieciom pokazują, no i osobnikom, którzy żyją jakby w zgodzie z naturą, no blisko natury, no. Dlatego na przykład wiem, że tam w Tybecie ci mnisi bardzo często obserwują, tam dziwne światła się kręcą. Indianie tam w różnych miejscach w Ameryce też uważają to za coś zupełnie normalnego, nie? Czyli są częste kontakty, pojawienia i tak dalej, nie? No, to jest świat ducha, dosłownie świat ducha, no. I ten rysunek jest ważny, bo on jest symbolicznie, jest na nim wszystko. No tu jak się przyjrzycie, zwłaszcza na dole, zobaczcie. Widzicie? Dwie ryby <clears throat> do góry nogami, czyli martwe. Symbolika końca ery ryb. No tu jak tak spojrzycie, to można zobaczyć łeb pszczoły, prawda?
Tutaj ten pyszczek przebija się przez ten krzyż, świerk, nogę ptaka, jak widać, z pazurami u góry trzymającą, czyli orła powiedzmy. I w środku w trumnie, no bo to jest albo komórka miodu, nie, sześciokątna, jak wiemy jest, albo przekrój trumny, nie? I tu pisze no, PD no. Tu jeszcze nawiązuję do tego incydentu, co miałem nad jeziorem Jamno, o którym mówiłem. Am, no, czyli jam. Z góry ta szpic to J jako jamno, jamno, nie? I na dole tu mamy, no nie ukrywajmy, jest to łeb byka, nie? Czyli na samym dnie, w mule, że tak powiem, i w trumnie, nie? I jest no i o, to jest planeta Ziemia, jak widać, nie? Czyli jakby próba ratowania tonącej planety Ziemi. No biorąc pod uwagę, że teraz leje jak wściekłe non-stop, wczoraj cały dzień, dzisiaj widzę trochę ładniej się zrobiło. No ale ciągle ma padać jeszcze, bo ciepło, ciepło i ciepło, no. No więc tu mamy krzyż, wieniec laurowy, jak widzimy, to może być jako kolano, noga, nie, tutaj Y to proca taka, tu pod tym, że tu są dwoje oczu, nos, nie, igielne ucha, to dolary, nie, no tu mózgownica, takie baranki, dwa półksiężyce, biały, czarny, czyli plus, minus. U góry widzimy przeskakującą iskrę, czyli grom. Tu są trzy takie spirale, to jakby wąż oplatał, nie? Ale tu jeszcze, tu nie narysowałem, ale na innym, że on tak idzie, idzie i tu wychodzi i te rogi tego byka to są kły węża zarazem, nie? To wszystko jest symboliczne, nie? No i tu napisy są fajne. Oblicze nie końca świ. I tu trzy kropki. No czego tu może być? No koniec świerka, koniec świata, koniec świra, świdra, świętego ducha, świętego Mikołaja, no a może być i mój, Świtalskiego, nie? O, no, dobre, nie? Nie, niedobre. To akurat niedobre. A u góry jest w tym owalu, czyli jakby spodku UFO, albo głowie grzyba, kapeluszu znaczy. No i to jest w ogóle kapelusz gościa tego, nie? Zawieść człeka? Nie, bo skłonność kołowania posiadł. No, czyli że ufole, nie zawiedźcie nas, bo zaczęliśmy kołować, nie? No jak kołować? No kołować na start. Gdzie? No w kosmos, frajerzy, w kosmos. No, są czterowiersze Nostradamusa, które o tym mówią, że chyba Francja i Polska, i Brazylia chyba, tak? Coś w tym stylu. Zdobywcy nieba. No, no, dobre, nie?
No, jeszcze inne zapowiedzi, o których tam później powiemy, też mówią, że no to od razu powiedzmy, jedyny Andreasonom w 67 roku na pokładzie UFO, a tam wziął ich do ptaka Feniksa, to wszystko są symboliczne odniesienia, nie? Ptak Feniks, ten żar ptak, nie? Od razu powiedzmy, że UFO nad Feniks to był chyba 13 marca 97 chyba rok. Czyli 13 marca, 1:33, nie? Jezus umarł i tak dalej. Że tam było dziwne zjawisko UFO, ogromne, jakieś, no cuda nie widać, nie? No, także to wszystko, bo to jest ta gra bogów z nami. To jest takie czary mary, no. Trzeba patrzeć na wszystko, ogarniać wszystkie zdarzenia, no. To nie jest takie wprost, ale to jest właśnie ta gra. Jeżeli, no ja powiedzmy, że to rozwikłałem, nie? Wiem, o co chodzi, no. A teraz jest kwestia, żebyście wy pojęli, o co chodzi, no. I tu jest ten cały klops, że no, trudno mi się z wami dogadać, no. Bo wy wszystko macie w dupie, no właśnie.